Cześć! Niektóre narzędzia są tak wygodne w obsłudze i tak proste, że luksus ich użytkowości przyzwyczaja i potem ciężko się od nich odzwyczaić albo po prostu ich nam brakuje w życiu codziennym. Właśnie takim narzędziem jest Dropbox. Dropbox to żadna nowość wśród internetowych aplikacji. Pewnie część z Was już go używa, ale myślę, że warto opowiedzieć o nim całej reszcie. Co to w ogóle jest Dropbox? Dropbox to pansystemowe narzędzie do synchronizowania plików działające na zasadzie chmury. Tyle można by powiedzieć w jednym zdaniu, ale szczegóły robią tu różnicę, bo Dropbox jest perfekcyjnym przykładem prostej, niemal bezobsługowej, a do tego ultra praktycznej aplikacji. Program trzeba pobrać. W Catch App testujemy aplikacje mobilne, więc ja zrobiłem to wchodząc do sklepu Google Play, ale program jest dostępny też dla systemu iOS, dla smartfonów BlackBerry i na komputery z systemami Windows, Linux i Mac. To jest ważna cecha, więc dlatego ją podkreślam. Aplikacja ma bowiem sens tylko wtedy, kiedy zainstalujecie ją na przykład na swoim komputerze domowym, smartfonie i na przykład na komputerze w pracy albo u bliskich. Po pierwszym uruchomieniu konieczne jest utworzenie konta w oparciu o maila i hasło i wybranie opcji korzystania z programu. Ja myślę, że wszystkim indywidualnym użytkownikom wystarczy na początek opcja bezpłatna, dająca możliwość korzystania z wirtualnego dwugigabajtowego dysku. Program tworzy lokalizację, folder w pamięci naszego urządzenia i od tego momentu wszystko, co do tego folderu wrzucimy, pojawia się na wszystkich innych urządzeniach, które są podpięte do naszego konta. Oczywiście po dodaniu czasu potrzebnego do przesłania tej rzeczy przez nasze łącze internetowe. Tak naprawdę w Dropboxie nie ma jakiejś wielkiej filozofii, którą mógłbym Wam objaśniać albo opowiadać, na czym ta aplikacja polega albo w jaki sposób ona działa. Nawet niespecjalnie można mówić o jakichkolwiek ustawieniach aplikacji. W wersji na Androida można tylko zablokować dostęp do aplikacji hasłem i wyłączyć lub włączyć automatyczne przesyłanie zdjęć robionych telefonem. Sytuacji, w których Dropbox może się przydać, jest naprawdę tysiące, po to, żeby łatwo przesłać sobie zdjęcia, po to, żeby przesłać je innym, po to, żeby skopiować ważne dokumenty, albo po to, żeby potrzebne pliki mieć zawsze przy sobie. We wszystkim tym najważniejsza jest jednak prostota synchronizacji, bo owszem, wszystkie te rzeczy da się zrobić na przykład przez maila, ale trwa to znacznie dłużej i wymaga znacznie więcej zachodu. Dropbox w wersji podstawowej jest bezpłatny i myślę, że to narzędzie przydatne każdemu, w związku z tym polecam przetestować. Czy Wy korzystacie już z Dropboxa, czy może używacie jakiegoś innego narzędzia, które służy do synchronizowania danych przez chmurę? Ja uważam, że Dropbox to jedno z najlepszych narzędzi, jakie w ogóle kiedykolwiek wymyślono, w związku z tym gorąco Wam je polecam. Czekam na Wasze opinie, trzymajcie się i do następnego odcinka Catch Up.